Mateusz Wieteska pierwszy.
Odnotuj, odnotuj.
Witam serdecznie ambasadora Wyspy Rodos.
Cześć. Cześć.
Jak tam odpocząłeś?
Tak, odpocząłem.
Widzę, że się palisz do roboty, w końcu pierwszy przyjechałeś do bazy.
Jestem profesjonalistą, na dziewiątą przyjeżdżam, wiesz? Biurka dziewiąta, to jestem dziewiąta. Dzień dobry.
Dzień dobry. Cieszymy się.
Dobrze was widzieć.
No ciebie również.
Cześć. Jak się masz?
Siemanko.
Cześć.
Gdzie odpoczywaliście, panowie?
W ciepłych krajach.
Ty to w ciepłej niepo... w ciepłych Niepołomicach chyba.
Niestety, niestety bez wakacji.
A ty, Kuba, gdzie odpoczywasz?
Ja tu czekałem cały czas na was, wiesz. Nigdzie jeszcze.
Stałeś to przez trzy tygodnie z kamerą?
<laughs> Trzy tygodnie mówię, będę czekał na nich, Boże, nie mogę się doczekać już.
To jest ligowiec jesteś. Cześć.
Z Nowego, z Nowego Sącza ci samolot ściągnęli?
Siema.
O, siemano.
No.
Jak to tu przyjechał?
To nie, ma, nie, nie, nie miałeś baraży?
W nocy.
No.
Możecie? Ile spokoju było z wami, ty? Zaczynacie. Patrz, masz torbę dla was, o. Browarkę. Piąteczka.
Siemano.
Siema. Jak byczki?
Siema.
Jak? Zdrówko?
Wyborne.
To najważniejsze. Wszystko okej? Tak, na pewno. Jakieś newsy macie, czy nie?
Żadnych nie.
Będziemy trenować, czy nie? Czy, czy będzie brakowało chłopaków?
No, będzie się...
Ej, no patrz.
I to jak?
Usunięty, ja też.
Chyba kontrakt.
Chyba skreślony ktoś tutaj został.
Ewa! Ty, no nie mam mnie, zobacz. A nie, wejdź. Zobacz, jestem jeszcze. Chodzicie? Widzicie, nie, zobacz, nie ma nikogo. Zawsze pierwszy jestem. I, i Arturo. Dwóch najstarszych.
Witam Legijny Ursynów.
Siemano, co tam słychać?
Gdzie odpoczywałeś, powiedz?
Tutaj nad morzem troszkę byłem z dziewczyną. Wiesz, widzisz, widzisz, widzisz? Taki z niego jest kolega. Ja nie zdążyłem wejść do klubu i on już do mnie krzyczy złe rzeczy.
No urlop gdzie spędzałeś?
W górach byłem polskich z dziewczyną, no ale to ile, tydzień czasu. Na spokojnie, nie, nie wyjeżdżałem nigdzie z Polski.
Ola Luki, cześć.
Are you good? Good.
O, idę do tego małego kaszalota. Ej, Carlito!
Cześć, kapitano.
Luki! Cześć, byku. Zobacz.
Andre, please ask Luki how it is to be a father. How he feels.
Uh, mano, ele está a perguntar como é que tu te sentes em ser pai.
Foda-se, falo que é a melhor emoção.
Is the best feeling in the, the best feeling in the world.
Do you miss already your family, Luki?
Está a perguntar se já, já sentes saudades de...
Foda, do momento que eu saí de casa.
He said immediately after they leaves home, in the way to the airport, he already missed them.
Tam na wiosce u siebie, czy nie?
Oczywiście.
Widziałeś się z sołtysem?
No tam trochę widziałem.
Widziałeś się, tak? Wszystko okej.
Co? To jest nowego?
To nie moje, musiałem pożyczyć, bo nie wziąłem z Legii.
Cześć Polawiaczkę. Cześć Kołek. Jak forma wypocząłeś?
Gdzie to wy się rano nie widzieliście?
W górę byłeś? Nie. Chodzi po górach chodziłeś? Ale gdzie, w których byłeś?
W Zakopanem.
Zakopane byłeś? Byłeś tam?
Nie, dziewczyna.
No co?
Dziewczyna studiuje tak za granicą.
A powiedz, nie byłeś z Szymkiem, bo zawsze z Szymkiem gdzieś tam się
W Białej tylko byliśmy. On był teraz na trzy dni, a do trzynastego jest w Warszawie.
Que ele ligou-me, ele ligou-me uh, porque eu tenho um casamento este fim de semana e pedi-lhe para ir. E ele disse, e ele disse que sim, ele disse que sim, que me deixava ir. E ligou-me esta semana.
Chciał, chłopcy, chodźcie bliżej. Chodźcie bliżej. Panowie, zacznijmy od spraw organizacyjnych. Miło Was tutaj wszystkich witać, panowie. Witamy Lukiniasza, nowy zawodnik, także zobaczymy, co potrafi. Dawno go z nami nie było. Jest przede wszystkim nowy trener, Ricardo. Już wielu Was z nim pracował. Kto trenował z Ricardo, z trenerem? Znacie, tak? Trener od bramkarzy. Dzisiaj lekkie wprowadzenie, trening około godzinki, piętnaście minut rozgrzewki z trenerem Radkiem. A, nie przedstawił jeszcze pan profesor Jastrzębski, będzie z nami też pracował, gdzie jest tutaj. Większość, kto się interesuje piłką troszeczkę, to kojarzy to nazwisko, będzie z nami współpracował, będzie pomagał nam tutaj w przygotowaniu motorycznym. To wiadomo, że za miesiąc gramy pierwszy mecz, piętnastego jest losowanie. Jeśli nie wylosujemy Neftchi Baku, to na zgrupowaniu za tydzień w środę gramy, w czwartek gramy z Neftchi Baku, gramy z Krasnodarem i gramy z Ferencvaroszem, tak? Dobrze mówię, To są trzy zespoły.
Tak, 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 tak.
Jeśli wylosujemy Neftchi Baku, to na szybko będziemy zmieniać i poszukamy jakiegoś innego sparring partnera.
Szukamy, tak.
Także w sobotę zagramy grę kontrolną między sobą, taką malutką grę szkolną. Zobaczymy, czy na Orliku, czy tutaj, w zależności ilu nas będzie. I od poniedziałku zaczniemy badaniami. Badania przełożyliśmy o tydzień, bo wielu zawodników nie ma. W poniedziałek, wtorek badania, w środę wylatujemy rano do Monachium, stamtąd jedziemy do Leogang. Tam w czwartek gramy od razu mecz, szybko to poleci. Wracamy, sparingów jeszcze gramy na głównej płycie z Lechią Gdańsk, tam się nic nie zmieniło, kończy, tak?
Tak, tak.
Będziemy grali jeszcze z Lechią Gdańsk, będziemy grali z Wisłą Płock. To tyle, chłopaki. Także przyjemności Wam życzę, powodzenia w nowym sezonie.
I zaczynamy.
Wolniej ten ruch do dołu, pogłębić i zrotować później.
Panie trenerze, pierwszy dzień po urlopach i jak owocny był to dzień? Czuć było, że to są rzeczywiście pierwsze zajęcia, czy już zawodnicy gotowi do pracy na pełnych obrotach?
Tak, za nami pierwszy dzień, pierwszy dzień przygotowań do nowego sezonu. Rozpoczęliśmy od dwóch treningów. Treningi może nie były zbyt wymagające, ale toczyły się tutaj w pięknej atmosferze, czyli cieplutko słońce, na bardzo dobrze przygotowanych boiskach. Nie było nas zbyt wielu z różnych względów. Kilku zawodników brakuje, bo są na kadrze, niektórzy są kontuzjowani, troszeczkę dłużej odpoczywają, także to się wszystko będzie powoli składało w jedną całość. Zawodnicy będą dojeżdżać do nas i że w którymś momencie już będziemy wszyscy razem, najpóźniej na pewno przyszły poniedziałek wszyscy już będziemy razem, przeprowadzimy wtedy badania wydolnościowe, badania różne inne, które zawsze tutaj przeprowadzamy. No i w środę już będziemy się pakować i wyjeżdżać do Austrii na zgrupowanie.
No właśnie, jaki jest plan tych przygotowań? Co chcielibyście zrobić tutaj w Książenicach, a nad czym z kolei będziecie chcieli pracować już w Austrii?
To przede wszystkim chcemy się wprowadzić, żeby znowu wejść, móc pracować na dużych obrotach, na dużych wysiłkach, zaadoptować organizm do tego. Do Austrii pojedziemy po to, żeby zagrać trzy bardzo dobre gry kontrolne. Na dzisiaj jest to Neftchi Baku, jest też zespół z Krasnodaru i Ferencvaros Budapeszt, także trzy bardzo dobre ekipy. Zobaczymy, czy Neftchi Baku będzie rzeczywiście. Wszystko zależy od losowania piętnastego, które odbędzie się dzień wcześniej przed naszym wyjazdem do Austrii. Tam będziemy przede wszystkim pracować nad taktyką, będziemy zgrywać zespół, bo dołączy do nas kilku nowych zawodników, plus ci, którzy wrócą już tutaj do drużyny i będziemy starali się jak najwięcej elementów taktycznych sobie przypomnieć, to, które, te, które robiliśmy wiosną, te, które robiliśmy jesienią po naszym tutaj przyjściu. Chcemy to połączyć w całość, chcemy jak najszybciej wdrożyć nowych zawodników i tych młodych, którzy z nami pojadą, i tych, którzy dołączą nowi.
Gramy, że jeden kontakt może się odbić, co nie? Bo graliśmy teraz, że nie odbiło.
Nie, nie, nie może się odbić na ziemi.
Nie może. Aha, dobra.
Musisz zagrać tak lekko, żeby się za linię nie odbiło.
Dobra.
No jak zagra...
Znaczy jak się odbije za linię, to jest dla mnie punkt. Jak to źle za...
Tak.
Tak.
Dobra, dobra, tak możemy grać. Linia, linia, Bartuś!
Aha, linia, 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 siedem pięć.
Jeden zero. Tak jest. Widziałeś? To jest to.
Trzy jeden, tak.
To jest to właśnie.
Kto wygrał?
Ja.
Czy...
Patrz, poprzeczkę.
Mogę iść do szatni.
Jezu, w ogóle muszę ci pogratulować, słuchaj.
Znaczy czego?
No chyba się coś wydarzyło w tym Meksyku ważnego w twoim życiu, nie?
Tak, wydarzyło się. Krok milowy w moim życiu prywatnym. Dziękuję.
No bardzo cię proszę. Nauczył cię czegoś dzisiaj, starszy kolega?
Oczywiście, z każdym treningiem staję się lepszy dzięki niemu.